Cześć, z tej strony Prozure, czyli koleś, który robi animacje dla polskiego YouTube'a, tak mnie podobno nazywacie. Słuchajcie, dzisiaj pokażę wam projekt, który przygotowywałem dosyć długo z Mikołajem, znanym w internecie jako Konopskyy. Stworzyłem dla Konopa intro i pop-upy, które wam dzisiaj pokażę, jak powstawały od A do Z. Całego projektu standardowo wykorzystałem pakiet Adobe. Od razu mówię, wszystkich widzów Konopa serdecznie zapraszam do subskrypcji. Tutaj jeszcze macie, wykorzystam sobie to, macie film, ponieważ rozdaję tablet graficzny, więc jeżeli się jaracie grafiką, wbij sobie tam, zobacz, co trzeba zrobić, bo po prostu mam dla was fajny sprzęcik do dania właściwie za friko, bo będzie losowanie, więc nic nie musicie robić. Od razu dodam też, że Mikołaj się pospieszył i dodał nieskończoną wersję intra już wam do filmu i pokazał, tam troszkę się pochwalił. Tam była jeszcze nieskończona twarz, więc tę kwadratową szczenę poprawiłem, bo też widziałem komentarze. Ustosunkowałem się do tego, jest teraz dużo lepiej, ale to wam oceniać. Dobra, lecimy po kolei. Jeżeli chcecie więcej making offów i tego, co robię zawodowo, żebym tutaj pokazywał na YouTube, standardowo walnijcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję i skomentujcie, że tak, chcecie tego więcej, e, albo po prostu napiszcie coś miłego o tym filmie na koniec, bo to mi pomoże podbić statystyki, te filmy się nie oglądają za dobrze, ja to po prostu robię dla tych, którzy faktycznie chcą, więc pokażcie mi, że je chcecie i tyle. Standardowo grupa, Discord, Instagram, kanał gamingowy w opisie, jak chcecie mnie zobaczyć gdzieś indziej, to zapraszam tam, a teraz lecimy po prostu do filmu. Słuchajcie, sobie będę popijał kawkę, troszkę może to być nie mm, chronologiczne to, co będę gadał, więc to, co się będzie pojawiać na ekranie, nie traktujcie tego totalnie do tego, co ja mówię, ok? Bo nagranego materiału mam prawie dziesięć godzin, a finalnie robiłem to przez ostatnie dwa tygodnie, tak wiecie, po łebkach, tutaj godzinka, tam dwie godzinki, e, więc to się rozlazło w czasie i mogę nie pamiętać dokładnie, co robiłem etap po etapie, więc biorę łyk kawy, będę wam mówił na bieżąco, co tutaj się dzieje. Okej, w skrócie, scenariusz, powiem wam tak, całość jakby zasugerowałem Mikołajowi, ponieważ miałem na to fajną wizję. E, możecie nie wiedzieć, ale robiłem też pierwsze dwa intra do mniej więcej, właśnie pierwsze i drugie, możecie sobie zobaczyć gdzieś tam na kanale, mam making of z tego też. Jakby uzgodniliśmy z Konopem, że on ma kota Huntera, e, którego chcemy umieścić na intrze, więc mówię, więc nie róbmy go jako side'owego bohatera, tylko zróbmy go jako głównego bohatera, czyli ty i twój kot macie być kojarzeni z postaciami, które potem będziemy wykorzystywać w intrze, właśnie w pop-upach i w czymkolwiek innym ewentualnie w przyszłości, tak? To jest właśnie ważne, żeby ta postać była już charakterystyczna. Dobra, do czego zmierzam? Czemu nawiązuję też do mniej więcej? Z tego względu, że tam był podobny zamysł. I Ignacy, i Łukasz mieli koty. Bardzo was chłopaki pozdrawiam, szkoda, że się program skończył, ale się prześwietnie bawiłem od pierwszego do trzeciego sezonu. Czwarty chyba też montowałem, już nie pamiętam, nieważne. W każdym razie szkoda, że chłopaki skończyli projekt, ale nie o tym. Dlatego żeśmy napierali na to, żeby ten kot też występował. Wiecie doskonale, że wcześniejsze intro też robiłem Konopowi i tam po prostu e, to wyniknęło trochę tak powiedzmy między słowami, bo najpierw go narysowałem, stworzyłem jeszcze jego kota jako takiego papuga siedzącego po prostu na ramieniu mm, i potem stwierdziliśmy, że dodamy do tego prosty synthwave, jakąś taką grafikę, z tego co pamiętam, taką retro, wiecie, fiolety, niebieskości, cały klimat neonowy i potem jakoś poszło i zrobiliśmy po prostu banalne intro, które było zapętleniem właśnie tej animacji z jakimś saberem i tak dalej. Teraz postawiłem na to, żeby zrobić full dwa D animowane interko, które będzie faktycznie kojarzone, mam nadzieję pozytywnie, ale to wam oceniać, chociaż podejrzewam, że zdania będą pół na pół. Więc scenariusz wyglądał następująco. Wymyśliłem sobie, że studio Konopa ma być jakby w centrum. Oczywiście Mikołaj wysłał mi zdjęcia, bardzo dziękuję, bo to mi bardzo pomogło. E, wykorzystaliśmy też grafikę, którą kiedyś, kiedyś mu robiłem, czyli to, co ma na koszulkach, to co ma na firmowym Logu, chyba nie wiem, ale kojarzycie ten posąg taki fioletowo-niebieski, właśnie to ja to robiłem. E, to też było na podstawie posągu jakiegoś znanego myśliciela, nie chcę teraz przytaczać, bo naprawdę nie pamiętam. Dobra, w każdym razie scenariusz był taki, że składamy pokój, który jest w klimatach neonowych. Oczywiście refek miałem pełno ze stoka, e, z Pixabaya, z Pinteresta, tak żeby tylko kolorystycznie wiedzieć, jak to nadać. Nie wiedziałem, czy chcę bardziej iść w kolor niebieski czy różowy, ale postawiłem coś na pomiędzy. E, dodałem takie dwie, miały być to finalnie lampy z lawą, ale stwierdziliśmy, że idziemy full neon, więc dwie takie neonowe lampy, nawet nie wiem, czy coś takiego istnieje, ale w mojej wyobraźni coś takiego się stworzyło. Więc dodałem je w rogach pokoju. Wymyśliłem sobie, że kot ma wjechać jakoś śmiesznie na scenę. Krzesło obrotowe i kot to, to było idealne połączenie <laughs> moim zdaniem, że ta scena się tak zaczyna impaktowo, więc jak to mi się urodziło w głowie, to stwierdziłem, dobra, robimy to, nie? Ehm, potem wykombinowałem sobie coś takiego, że miałem, żeby konop wszedł, pokazane byłyby nogi, jakby kamera zjechałaby do góry i tak dalej. Ale miałem problemy z przerenderowaniem tych moich grafik do Blendera, bo chciałem sobie w Blenderze zrobić dwa i pół D, ponieważ się tym teraz bawię trochę gęściej i częściej i chcę też z tego niedługo robić film, ale jak to opanuję, to zrobię, dobra? Nie chcę tej samej sytuacji, co była e, przy okazji Da Vinciego, gdzie mnie zjedliście. Nie chcę robić takiego mm, first impression, ja chcę raczej zrobić poradnik, ok? Więc chcę się najpierw nauczyć i bardziej merytorycznie do tego podejść. Wolę, jak mnie z tej strony oglądacie, niż jak się, niż jak się gubię w programie, jak głupek, nie? Ok? Raczej wolę być tym kumatym gościem tutaj w tej sferze kanału. Dobra, potem szukałem inspiracji i na kanale gamingowym wpadłem na... Mieliśmy live'a i ktoś mi powiedział, że pograj w Outlasta, tam jest ten motyw z kamerą. I mi coś strzeliło w głowie. Ja mówię, kurczę, kamera, przecież. I zobaczyłem sobie gify, że tam było faktycznie, on otwiera kamerę i jakby wchodzi nam na ekran. Stwierdziłem, dobra, zróbmy to tylko bardziej nasze aktualne czasy, ok? Więc nie kamera rozkładana z klapką, zróbmy telefon. Wziąłem smartfona, oczywiście odwzorowałem, cyk, ręce, kliknięcie kciukiem rekorda, pyk, oczywiście nasz ekran z... Bardzo prosto to zrobiłem, bo zrobiłem z czerni do po prostu przezroczystości i pokój podbiłem potem w postprodukcji na tym takim wycinku z telefonu i dałem na całą scenę rozciągnięcie, więc mamy faktycznie wrażenie, jakby podbite kolory na telefonie nam przechodziły w nagranie. Plus dodałem prosty overlay e, właśnie kamery wzięty, naprawdę nie pamiętam już skąd, ale jest to jakiś darmowy overlay, który można sobie wykorzystywać komercyjnie. Tak jak mówię, to będzie chaotyczny film, ale <laughs> jakby nie chcę wam mówić, no teraz rysowałem szafkę, teraz rysowałem podłogę i tak dalej. Nie, chcę wam omówić zamysł, a to się niech po prostu dzieje. Myślę, że ta forma odcinka wam bardziej będzie odpowiadać, żeby poznać trochę backstory tego wszystkiego. E, dodałem stół oczywiście Konopa, który mi wysłał ze zdjęć, trzy monitory, klawiaturę z jakimś prostym neonem. Chciałem, żeby on się animował, ale trochę się bałem też o... Jako że sam jestem tym gościem, który potrafi mieć ataki anafilaktyczne, raczej... Znaczy ja mam przystosowany monitor do tego. Właśnie też się często pytacie, jak to jest ze mną, że ja nie mogę oglądać mocnych kolorów, a robię coś takiego. Mogę, bo mam do tego przystosowany monitor, ale też z myślą o ludziach, którzy nie mają. E, raczej zostawiłem, żeby na przykład te neony na klawiaturze, na myszce były statyczne, tak samo potem jak dodałem skrzynkę z kompem, tam było pełno neonów, czy to wiatraki, R G B, czy jakąś tam dodałem dwie kostki ramu, jakąś, wiecie, jakąś plakietkę sygnalizującą, że tam może być karta graficzna. To ustawiłem statyczne, bo uznałem, że będzie tego za dużo. Do sufitu też dodałem taką lampę LEDową, jak może być kojarzona chociażby ze szkół w W szkołach zawsze były jarzeniówki z takimi dwoma po prostu długimi prętami białymi. Ja to zamieniłem na ten taki pseudo-neon, który wymyśliłem na tych bocznych filarach, które postawiłem. Tak chciałem, żeby to było futurystyczne, ale żeby było też rzeczywiste, więc dodałem jakieś tam półeczki, dwie szafki, jakąś szafkę taką poziomą, e, na której postawiłem oczywiście P S pięć, jakiegoś pada od konsoli, dodałem okulary V R, właśnie chciałem, żeby ten pokój trochę odżył, bo jakby Mikołajowi się podobał tak jak był, ale ja stwierdziłem, kurde, dodajmy trochę elementów, chociaż żeby nie było pusto, więc klips filmowy to był na pewno pomysł Mikołaja, bo on koniecznie chciał klips filmowy, co potem też wyniknęło w mojej głowie, żeby dodać go na końcu z Konop News i przejść do sceny, nie? Ten neon Konop News też wyszedł w praniu, zrobiłem dosłownie jedną wersję, ale Mikołajowi się spodobał, więc przy nim zostaliśmy. Więc prosty napis Konop News plus parę kwadracików. Ja nawet chyba się inspirowałem czymś ze stoka, z tego co pamiętam, bo ja kupiłem jakieś podstawowe grafiki typu za dolara, za dwa, za trzy, żeby mieć po prostu do wykorzystania. Pamiętam, że się mocno zainspirowałem tym neonem, zrobiłem go tak trochę bardziej, czytaj, coś tutaj będzie, ale Mikołajowi się spodobał i po prostu został, nie? Więc czekajcie, teraz sobie przeanalizuję. Mieliśmy już neon, mieliśmy już pełni zarysowany pokój, czyli szafeczki tutaj, konsola, P S pięć musiałem dodać po prostu. Um, gogle dodałem trzy D, żeby było coś do przebicia koloru, parę książek oczywiście, guzik, przycisk na sto ka u mnie również stoi. Oczywiście chciałem też dodać na milion, ale jakby bardziej jako smaczek na przyszłość, ale podejrzewam, że na milion, jeżeli <laughs> Mikołaj będzie chciał, to zrobimy nowe intro, a jak nie, to po prostu się go tam wstawi i tyle. Na razie nie chciałem psuć vibe'u złotym kolorem, srebrny się idealnie w ten nasz klimat kolorystyczny wpasował. Ja powiem wam tak, co do kota, teraz bez bicia się przyznaję, była taka stara bajka z Looney'ego Tunesa, gdzie chyba Looney Tunes to był, o takim małym kurczaczku, pisklaczku, w każdym razie tam była taka scena, znalazłem gifa, jak go ktoś chlasnął, nie wiem czy go tam wymiótł chyba jakąś miotłą i on na tyłku, na lodzie zrobił kilka kręćków właśnie z takimi swoimi nóżkami, wiecie, tak po prostu się obkręcił, tak? Ja mówię, kurczę, przecież to mi się idealnie przyda do tego, co ja robię, więc odwzorowałem sobie tylko tak, że zrobiłem kółko jako głowę, ciałko i patyki tam, gdzie nóżki, patyki tam, gdzie ręce, nie? I miałem takiego po prostu badylaka kręcącego się z dwóch figur geometrycznych i dwóch badylków. Yy, I potem na to naniosłem kota. Jakby long story short, nawet nie wiem, czy to nagrałem, ale to bardzo proste było, tym bardziej, że ten kotek miał chyba tylko sześć rysunków. I tak omawiając wszystko, oczywiście to było bardzo proste. Wszystko najpierw naszkicowałem, potem zlineartowałem, wszystko było w wektorach, więc większość rzeczy robiłem liniami, tak samo jak ten fotel, przeklęty fotel, który kurczę, pamiętam, że nóżkę zrobiłem sobie bardzo prosto, bo nóżka jest w ogóle w dwa D, jest to po prostu ym, dół, który się rozszerza i zwęża i kółka, które chodzą tak o, one się wymijają po prostu, wiecie, na jednej linii, a w finalnym rozeznaniu wygląda tak, jakby się to toczyło do okręgu, bo no to jest efekt, ym, to jest iluzja optyczna, która jest bardzo prosta do wykonania. Ja to często wykorzystuję, tym bardziej, że cień pod spodem jest owalem, który się po prostu zwęża i e, rozszerza jakby w głąb sceny, tym bardziej, że dechy i cała scena jest tak właśnie wklęśnięta do środka, nie? I teraz tak, zrobiłem, że konop wskakuje nam na scenę. Zrobiłem go bardzo kreskówkowego, żeby raz spikał się z postacią i z całym tłem i z całym klimatem, a dwa, e, powiem wam, że skok miałem już przygotowany z kiedyś, który mi leżał na dysku i nie miałem go do czego wykorzystać. I teraz słuchajcie tego, robiłem dla Isamu, Szymon też cię pozdrawiam, nie oglądasz tego, ale cię pozdrawiam. E, robiliśmy dla Isamu kiedyś z Monday Games Studio intro, do jego zajawki tego kasyna całego, co nie? I tam była pierwsza wersja taka bardzo, bardzo, bardzo kreskówkowa, na którą się finalnie nie dogadaliśmy. Potem zrobiłem taką bardziej komiksową, taką wiecie, bardziej z pazurem i tak dalej, ona przeszła i było zajebiście. Ale ta pierwsza właśnie wykorzystała postać bardzo ziomeczka stylizowanego na tego z Fallouta, który właśnie tam zeskakuje jakby, bo tak, tam go wessało w tablet, on leciał i na końcu lądował przed krupierką, właśnie przed stołem, nie? E, więc wykorzystałem sobie ten fragment tej animacji, ten sam spad i lądowanie, bo i tak to mi leżało na dysku, stwierdziłem, że to będzie idealnie pasowało. Dodałem tylko twarz Konopa, która miała też kilka wersji, e, <laughs> naprawdę tam tak walczyłem z tą twarzą, ale finalnie bardzo, bardzo kreskówkowa, proste oczka, okulary, oczywiście włosy nastroszone jak to u Mikołaja. Potem bardzo prosto, efekciki w After Effectsie, to było banalne, bo tak naprawdę nie dodawałem żadnych dymów ani niczego, dodałem tylko overlay na kamerę przy właśnie e, telefonie. Dodałem wzmocnienie kolorów, żeby to jeszcze podbić potem w Premiere Pro. Dodałem błyski na pewno, taki refleks na kamerze i lekki dymek, tam była taka poświata, żeby mi lekko migało, ale nie za mocno. I dopiero wjeżdżał kotek, oczywiście na masę musiałem wyklaczować część ściany, spadał konop, tyle. I w ten oto sposób wygląda skończone intro. Dokładnie tak, miałem się nie rozgadywać, a i tak się rozgadałem, także jeszcze łyczek kawy i teraz pogadamy sobie o tym, co było przy okazji pop-upów. Bardzo proste, przede wszystkim omówię rysunki, bo um, one będą później i będą króciutkie, więc to niech sobie leci już w tle. Kurczę, dobrą sobie kawę ostatnio robię. W każdym razie ja chciałem na początku namówić Mikołaja na to, żeby zrobić proste, neonowe, Um, takie szlagiery, wiecie. Oczywiście historia. Eee, szukałem inspiracji. Neony, cuda. Wszedłem sobie na Cyberpunka, na jakieś let's playe, gameplaye, mm, poglądałem sobie, powpisywałem lokacje na Google Grafice. Były takie stare motele neonowe właśnie z takimi dziwnymi neonami, wiecie jak są standardowo, nie? Jakiś drink, który po prostu miga i nagle się oliwka pojawia, miga, pojawia się, wygasa i tak dalej, nie? Albo jakieś motele, które po prostu mają, nie wiem, smutnego gościa, szczęśliwego gościa. Takie typowo w starych filmach lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte było coś takiego. siedemdziesiąte może nie, nie wiem. Mi się to kojarzy z takim vintage'owym motelem, właśnie jakimś barem mlecznym, czymś takim. Więc zrobiłem coś podobnego, więc po prostu zrobiłem łuk, napis i ikonki. Wszystkie ikonki oczywiście odwzorowałem sobie z internetu, no po co miałbym to robić od zera, e, skoro i tak mają być identyczne, więc sobie po prostu przewektoryzowałem odpowiednie już ikonki. Instagram, Discord, koszulkę jako sklep, em, dzwonek jako subskrypcję i oczywiście łapkę w górę jako lajka. Miałem dwie wersje. Najpierw miałem wersję, że po prostu miga, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Potem zrobiłem osobną, y, potem osobno generowałem spód, czyli to wygaszone. Górne warstwy wyciąłem na dodatkowy plik i renderowałem jako zapalone. I na zapalone kopiowałem, autotrace'owałem i wykorzystywałem efekt Sabera z efektem neon w dwóch odcieniach, czyli różowym. Potem to zmieniałem, że na przykład subskrypcja była czerwona, Instagram był taki kremowo-różowawy.
E, lajkowanie było oczywiście niebiesko, takie zielonkawe i tak dalej, i tak dalej. I powiem wam szczerze, że to mi się bardzo podobało w wersji takiej, jak to zostawiłem. Czyli po prostu wchodzi neon, miga cyk, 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 wychodzi. Chciałem to przepchać, ale Mikołaj chciał, żeby jednak była jego postać, więc E, wzorując się na tym, jak kiedyś robiłem dla Nexa oczywiście, Nexa też pozdrawiam, ja tu mogę wszystkich pozdrawiać, bo tu przytaczać stare projekty można długo. Naprawdę, jeżeli jesteś nowym widzem, podoba ci się to, co o czym tutaj pierniczę i co się dzieje na ekranie, zasubskrybuj, przejrzyj sobie całą playlistę making offów przede wszystkim, bo tam jest więcej projektów, podejrzewam, że dla znanych dla ciebie twarzy. Także wzorując się na tym, zrobiłem oczywiście śpiącego Huntera, prosty rysuneczek, nawet nie wiem, czy już to nagrywałem, który wchodzi, nad napis, lekko się buja, opada. Zrobiłem Mikołaja, który ma ręce rozłożone na wprost i podnosi je do góry, zapraszając was na Discorda, podejrzewam. Zrobiłem Mikołaja, który wskakuje, oczywiście wykorzystałem to z animacji, trochę klatek skopiowałem, żeby mieć ten cały zryw um, opadający i pokazujący kciuka w górę przy lajkowaniu. Przy dzwonku już nie pamiętam, czy był Hunter. Wiem, że na pewno też dodałem siedzącego po prostu Huntera bez niczego, który mruga i miauczy, plus coś tam jeszcze, już nawet nie pamiętam, co to było. Um, ale coś na pewno jeszcze było właśnie związanego z... A, jeszcze konop trzymający się tak o za bluzkę, żeby pokazać logo przy koszulkach. I tyle. Przerenderowałem oczywiście na przezroczystości, dodałem wszystko do After Effectsa, wyrenderowałem te podskoki, żeby się zgrało z tym neonem. I w ten oto sposób wygląda pięć, bo było ich chyba dokładnie pięć pop-upów, które zrobiłem dla Konopa, więc gdzieś tutaj się teraz pewnie przeplatają na ekranie, ja pierniczę głupoty, a to się ładnie wyświetla na dole. Oczywiście to, że w rogach jest ucięta taka smuga, nie zwracajcie uwagi, bo wszystko jest przystosowane do tego, żeby było w tym rogu właśnie, a nie gdzieś tutaj, nie? Więc tyle. Ale że ja gadałem o tym projekcie pół godziny, czyli będę musiał obciąć sporo w postprodukcji. Słuchajcie, ja byłem Prozure, to było intro i pop-upy robione dla Konopa. Bardzo cię stary pozdrawiam. Jak zwykle ja oceniam współpracę na dziesięć na dziesięć, mi się z Mikołajem niesamowicie zajebiście pracuje, zawsze idzie tak płynnie, jak tylko się da. No ja mówię zawsze, że podręcznikowo, ale tutaj naprawdę, naprawdę podręcznikowo, bo to tym razem, mimo że było szybko, mam wrażenie, że to ja spowalniałem, a to się nieczęsto zdarza, więc bardzo ci dziękuję za taką współpracę. Po prostu Konop to jest koleś, który jest zawsze zdecydowany, zawsze pozytywny, zawsze z uśmiechem przyjmuje to, co mu wysyłam i to jest super, bo taka współpraca tylko napędza. Jak są uwagi, od razu lecą, poprawiam, dodaję, coś sam od siebie mogę sugerować i tyle. Wpadajcie na linki w opisie, ja byłem Prozure, wy byliście wy, mam nadzieję, że Prozuraki i subskrybenci tego kanału. Widzimy się w każdy wtorek, czwartek i sobotę o szesnastej trzydzieści. Trzymajcie się, do zobaczenia już niedługo, cześć!